There's a gun on the altar. Go and get it.
Who leaves these weapons scattered around?
Na pewno nie szkielety. Witajcie, moi drodzy, po długaśnej przerwie, jaką zafundowałem wam i sobie w graniu w Serious Sama dwójkę. Kolejny odcinek po chyba dwu i pół, trzytygodniowej nieobecności, cholera jasna, no już mnie atakują. Wow, no jeszcze latających szkieletów to nie było. W ogóle, z tego co wiem, są tacy, którzy się za naszymi tutaj kościstymi przyjaciółmi stęsknili. Ja, mówiąc szczerze, do nich nie należę. Ani do kościstych przyjaciół, ani do... kurde, ten, stęsknionych za nimi. Ale jak widzicie, powrót w wielkim stylu. Latające cholerstwo. Dobra, okej, okej, okej. Jesteśmy na planecie Kleer. Wow, wow, super mega. I tak w ogóle wiecie, no, tak z doskoku, za długo pewnie ten odcinek nie będzie trwał, ale tak z doskoku postanowiłem, że coś nagram, tak delikatnie na szybko być może, bo, bo strasznie się za wami stęskniłem. <laughs> Tak naprawdę to kupiłem sobie krzesło nowe i po prostu, jako że głównie będzie mi służyło do pracy przy komputerze, postanowiłem je sprawdzić przy zajęciu pod tytułem nagrywanie materiałów na YouTube. Ale tak czy inaczej. W ogóle, kurde, okoliczności są takie, że szkoda gadać. Jeszcze sobie specjalnie, proszę ja was, chciałem przejść um, grę pod tytułem Sherlock Holmes Przebudzenie, żeby udowodnić mojemu tacie, że da się przejść e, tę grę bez poradników. Generalnie po pierwszym etapie gry zasadniczo dałem lekko dupy, bo nie wiedziałem, o co chodzi z tymi quizami, a w ogóle żeby uruchomić tę grę, to musiałem e, zdezaktualizować sobie sterownik graficzny, także w ogóle masakra, ja nie wiem, czy to się nagrywa, czy w ogóle ten komputer działa, czy też nie, i w ogóle wow. Ale dokładna ta rzeźba, ta lalka.
I knew it! I knew it!
<laughs> Okej, spoko, to było zajebiste. No tak, a to co słyszeliście, to mój nowy dźwięk S M S-a, także wiele się pozmieniało.
Even bigger since the last game.
Co nie, co nie? Wow, wow, wow. Robi się, robi się wściekle niedobrze. Czuję się tak, jakbym miał za chwilkę zginąć. Czemu, czemu mam rację?
Follow Kleerovsky. There's a gun on the altar.
Chujowski chyba. Dobra, anyway, jeszcze raz.
Who leaves these weapons scattered
Tylko czemu ja w ogóle muszę to powtarzać od nowa? Dobra, uznajmy to za pewien typ, że tak powiem, wdrożenia się do gry z powrotem. Czasem tak już bywa po dłuższych przerwach. Oho, ho, ale śmieszne, kurwa. Umieram ze śmiechu po prostu. This śmiech gave me cancer. Pięknie, cudownie, epicko, wspaniale, ekstraordynaryjnie pięknie. Chodźcie, zapraszam na bliskie spotkanie czwartego stopnia z moim śrutem. Kurde, fajne są te latające szkieleciki, wyglądają dziarsko, podobają mi się. Słuchajcie, drogie szkielety. Wow, ten mi zdrówko zostawił. <laughs> Miło z jego strony, nie chciał, żeby zabawa się zbyt szybko kończyła. Okej, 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 okej. W ogóle zapraszam was, drogie szkielety, do wzięcia udziału w jakimś konkursie mody czy czymś. To zostaniecie miskami bez misek. Gdybyście nosili cyckonosze, to to by były po prostu, kurwa, jakieś literki na minusie. Minus Z. Deski. Właściwie kostki. Ale anyway. Tym razem przeżyłem, co jest pewnym ewenementem. Przynajmniej pewne... Ja wiem już, co się stanie, ale musiałem to... Ciekawe, czy jakbym piłą łańcuchową go potraktował, to też by tak się stało. Ale dobra, nieważne, to rozkmin na inny, na inny ee, czas. Wow, granaty. No fajnie, że dopiero teraz je znajduję. Czy ja tam złotka jakiegoś nie pominąłem? Chyba pominąłem. Trzeba się po nie wrócić. Cholera. Może nie, nie. A, nie, bo złotko podniesione już zostaje, okej. Także laleczka voodoo działa. Też pewne tradycje w mojej serii też tutaj mają zastosowanie oczywiście, bo mm, musiałem na sam początek okresu poprzerwowego zginąć jak totalna lancia. Także minus jeden żywot. Tutaj się załączył, a jak żeby inaczej. Ciekawe, czy jak wpadł, chyba tak, jak wpadł do lawy, to chyba zginął. Podejrzewam, że to tak działa. Oj, oj. Potrzebuję pancerza, mówił wam to kto? Chyba trzeba trochę zmienić obszar działań. Niestety.
Uhuhuhuhu, co się tu dzieje? Coś kogoś rozwala jakby. Ach, ta apokaliptyczna muzyczka w tle. Już wszyscy? Dziękuję. A teraz dajcie mi spokoju podnieść ten pierdzielony pancerz. Kurwa. Drogi dymku z dupy, czy mógłbyś mnie zaprowadzić do mojego pancerzyka? Och, dziękuję, ale fuck you. That's why. Zaraz. To ja muszę jeszcze wyżej wskoczyć, a to gorzej. A! A, i tym zatkam ten gejzer i tamten gejzer będzie miał większy power. Zajebiście. Uuu, zaraz tego pożałuję, coś tak czuję. <laughs> Bonusowy rym. Zajebiście, nie? Wow! Ja, ja w ogóle zrobię zapis, bo coś, coś mi tu... Ciekawe, czy ja bym... Wow!
Secret armor has been collected.
Secret armor! Arma karma, kurde, Geddon. A dobra, dobra. Ojej, coś, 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 coś mam takie wrażenie, jakbym dziesięć wątków zaczął i żadnego nie skończył w rozmowie z wami. To jest trochę smutne. O, fuck you! Cholerne plazmy się naprowadzają. A ja mam taktykę na te wasze plazmy. What the fuck? A mimo wszystko lepiej się chyba ruszaj, bo coś mi się zdaje, że mnie będą atakowali. Wow, Suzy!
Hop on the rock. Let's see where it could take us.
Let's rock!
How? How did you know what's coming?
Lol. Ach, te żarciki, po prostu cudnie, miodnie i wspaniale.
Hey, I found your long-lost brother.
He. Biedaszki. Ale dobra, to jest delikatna sugestia, że nie możemy sobie na tej krze popływać zbyt długo. No ja lubię takie ciepełko, takie klimaty naprawdę, naprawdę spoczko, pozytywne. Trzeba się przyzwyczajać, wiecie. Chyba zaraz opuszczę parę bomb. Mam nadzieję, że złapią je wasi poplecznicy. O, w mordkę, zdrówko. Bierę. Patrzcie, że te kry od razu uła, się topią. A to skurczysyn.
Nie, to za długo trwa, to za długo trwa, to za długo trwa. Kurwa, to za długo trwa. Okej, coś za coś, coś za coś. Uuu. Jak wpadnę do lawy, to sobie tego nie daruję. Dobra. Po kolei, po kolei, po kolei, po kolei, po kolei, po kolei. Wow, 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 wow. Wow, co się dzieje? Ta kra chyba czekała, aż wszystkich załatwię. W ogóle od kiedy kry są inteligentne? Dobra, powiedzmy, że się zapiszę. Nie wyszło najlepiej, ale powiedzmy, że się zapiszę. Myślicie, że to inteligentna taktyka? Byku, czy ty myślisz, że jesteś inteligentny? Nie, dobra. Nie sądzę. Nie było tematu.
Proceed towards the mountain.
Wiesz co, właściwie myślę, że jednak wezmę i się cofnę i po prostu będę pływał sobie w pław. Dla ochłody, a co? W ogóle ten Kleerowski kojarzy mi się z projektem pewnego basisty. Hand of Sky. Pozdrawiam ogarniętych, pewnie jest ich mało. Sam miałbym pewnie trudności z kojarzeniem o, o co i kogo chodzi. Ale nieważne, nieważne. Czasem warto wspomnieć o różnych... A tak, tak, tam jedną pyszną torebkę z hajsem ominąłem wcześniej, wiem. Mówię, trzeba się od nowa wdrożyć w grę, ale okej, spokojnie, jakoś to idzie. Dobra, zapisik, pancerzyk, proszę bardzo, armor, armor plus sto. Pewnie dla er pe gowców coś niesamowitego, armor plus sto. O mordę, no proszę. A czy ja mam cię załatwić jakoś konkretnie, czy wystarczy, że cię zajebie? Uuu! Tralalalala. <laughs> Patrzcie, tyle granatów w niego rzuciłem, nie zrobiły na nim wrażenia. Ja byłem mu ze strzelby padł. To jest urocze. Aha, dobrze, rozumiem sugestię, gro też się zapiszę. Dobra, też potrafię robić save'y. Ale to tak w ogóle zmieniając temat, to krzesło, które sobie kupiłem, ludzie, bajka zajebista. A K czterdzieści siedem wśród krzeseł.
I can see a rocket launcher on the altar.
To...
Take it.
I love collecting big guns. It looks so unreal.
<laughs> O, to żeś pojechał po klasyce, Serious Samie drogi. Unreal? Seriously?
Ale dobra, wracając. Niby zwykłe, klasyczne krzesło biurowe, niby nic szczególnego, ale mówię wam, tym razem to będzie po prostu krzesło na lata. A nie, że człowiek posiedzi dwa dni i wszystko w nim lata. W sensie nie w człowieku, w krześle. Wow. Uwielbiam szybkostrzelność tej wersji rakietnicy. To to wszystko na co was stać, bo ja nie jestem pod wrażeniem, mówiąc szczerze. Skąd wyjdzie następny? Uuu, a ten jakoś tak trochę mnie trafił, to szkoda trochę. Ile tych rakiet jest potrzebnych? sześć, siedem? Coś koło tego? Oj, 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 oj. Ale ej, wy się zmieniliście trochę od czasu Serious Sama drugiego starcia. Mówiąc szczerze, niezbyt korzystnie. O, o, ale ten mnie przyparł do słupa. Człowiek lata jak popierdzielony w tył i czasem się może, no, jebnąć o jakiś słup. Okej, to nawet wyszło. S O, wow, to gówno nie działa. Myślałem, że to zadziała dużo lepiej. Masz beta! Teraz moje przeżycie będzie w fazie beta testów. Jak tak dalej pójdzie. There will be no bugs in this life. Dobra, dajcie se siana. Sami nie pies, na kości nie poleci. Naprawdę. Nie no, czegoś... Wow, tam jest zdrowie, ja tego nie podnoszę w ogóle. Fuck you. No cóż. Głupota nie boli, tylko... Kurwa. No dobra, boli. O, fuck. Dobra, ostatnia sekunda to była. Ten nie zada już więcej damage'u. Ła, pięknie się rozpadł. To było piękne, piękne to było. Dobra. Coś jeszcze wydaje jakieś koszmarne dźwięki. Podejrzewam, że to nic małego. Okej. Drogi Yeti. Weź się pan odpierdol. Dziękuję. Hmm. Tak od niechcenia, więc akurat mi się pod lufy, kurde, nawinął. Z wyskoku, a co?
To jest dopiero dokładne celowanie. Kurde. Wyobraźcie sobie, no jesteście sobie na strzelnicy i wiecie, tak naskakujecie na tarczę po prostu. Do góry hopsa i celujecie i w samą dychę trafi. To jest niesamowite. Ale jak zbliżę w ten niebieski ogień, to co? Nic. Co wam się rozpłynęły te wasze portale. Ohoho! Okej, rozumiem sugestię. Nie do wszystkiego potrzebujecie portali. Fuck you. Kurde, ten, ten, ten koleś jest... Ej, czemu to przeleciało przez słup? Aj, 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 aj. Chyba, chyba nie strzeliłem głównej idei ucieczki przed jego ostrzałem. No na schodach to ja dużo sobie pouciekam. Ale jak on mocno bije, skurwysyn. Dobra. Tam na pewno będzie zdrówko, nie ma się czym przejmować. Ale trzeba przyznać, klimacik jest. Ojej. Cały ten napalm. To jaką ja okładkę dam do tego odcinka? God damn it. Jeszcze nie mam pomysłu. Pewnie będzie epicka. Haha. Co jest ten byku? Chyba się z czubnami na głowę pomieniałeś. Dobra, zobaczymy. Czas pokaże. Pogimpimy, zobaczymy. Tak, pozdro dla wszystkich użytkowników Photoshopa. Kurczę, w stu procentach oryginalnego za po prostu osiem tysięcy złotych za kopię. Czy tam ile. Mogę to rozwalić? Nie. Okej.
Huh? I must be seeing things.
What the fuck?
What the hell?
<laughs> Okej, to... No dobra, bileciki do kontroli. What? Co? Ile?
Five million Kleer dramas? It's a ripoff! I think I need to have a little chat with the clerk.
Dobra. Okej. Nie ma problemu.
Look, I don't have that kind of money.
Then you can go back.
Hurry up! But I'm here to free the universe from mental.
Eee, nie sądzę. No jest to, jest to jakaś wymówka.
Yeah, just a second.
Sorry, no can do.
Pretty please.
A jeżeli pokażę ci swoją rakietnicę?
I said just a... What the hell?
<laughs> Ech. Tak, tyle czasu szedł, nikt, nikt nie jechał. Podszedł tylko do kolejki.
Look, I really don't have time for this. So, raise the ramp and hand over the cash, bitch!
<laughs> Kurwa, to skrzypienie widać.
<laughs> That felt good.
Szlaban made in Poland. Ale dobra. Wiem, jak się ten odcinek będzie nazywał. Chociaż tyle. Anyway. Um... Tak, wygląda na to, że zbliżamy się do końca. Piękne dwadzieścia minut mile spędzonego... Minut, tak. Ej, minut mile spędzonego czasu, za które dziękuję wam po prostu. Naprawdę miło byłoby mi sobie z wami pograć, pogadać i tak dalej.
Please come out to play.
Ach, jaki piękny głos.
Please come out to play.
Tylko no zobaczymy sobie ładnie. Sami, nie fałszuj.
Please come out to play.
Zobaczymy sobie filmik i, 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 i się pożegnamy ładnie.
Please come out to play. Please come out to play.
Oj tam, oj tam. Nie z takimi hordami się walczyło.
Quickly, Kleerovsky is getting away.
Spokojnie, dogonimy to. Go, to nieważne. W każdym razie zapisik. Um, kościany rytm.
Follow his trail. I'm sure we
No. I jeszcze raz, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że pojawi się wcześniej niż za kolejne trzy tygodnie. No i co? Trzymajcie się, pa pa.